Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Omen. Witam was w takim filmiku trochę nietypowym. Będzie to taki szybki, krótki, ale mam nadzieję zwięzły poradnik na ten temat, jak driftować poprawnie na serwerze Need for Speed San Andreas, ponieważ dużo osób ma z tym problem naprawdę. No i myślę, że mam nadzieję, że będę mógł pomóc takim filmikiem, chociaż podając kilka takich najważniejszych punktów, co zrobić, żeby ten drift rzeczywiście był lepszy. W takim razie zapraszam do oglądania do punktu właściwie pierwszego. Pierwszym takim podstawowym właściwie punktem jest to, żeby samochód, który będziemy posiadali, był po prostu odpowiedni do driftu, bo czasami jednak to samochód może być problemem, a nie jakaś tam jego konfiguracja, czy po prostu inne późniejsze rzeczy, które mogą nam się przytrafić. Już na starcie jesteśmy proszeni o wybór jednego z dostępnych samochodów klasy E. Czym należy się tutaj na to inaczej zwrócić uwagę po prostu. Mam tutaj wypisany napęd. Właściwie najważniejsze jest to, żeby samochód po prostu miał napęd na tył, bo jednak z reguły samochody, które mają napęd na tył, po prostu lepiej się prowadzi na drifcie niż te, które mają napęd na przód. Przypominam, że napęd na przód jest to FWD, a napęd na tył RWD. Dlatego raczej preferuję wybór samochodu z napędem na tył. Kolejną ważną rzeczą jest konfiguracja samochodu, inaczej po prostu konfig. Chodzi tutaj o konfigurację względem właściwie części tutaj osiągów samochodu, różnych części mechanicznych. No tutaj jednak każdy samochód ma inną konfigurację części pod drift, a inną pod wyścig, dlatego tutaj no najlepiej po prostu zapytać się jakiegoś bardziej zaawansowanego gracza, który miał taki samochód jak wy, lub po prostu samemu sobie wypracować, gdzie, na czym mu się driftuje lepiej, na czym gorzej. Ja na przykład mam silnik ulepszony tak na dwójkę z trzech dostępnych, zawieszenie, hamulce to mam na maksa, tutaj mam tak na dwójce, ale na przykład opony mam w ogóle nieulepszone, mam na stok. Także to musi sobie każdy wypracować sam, dlatego z tym wam bardzo nie pomogę, no bo jednak do każdego samochodu to wygląda całkiem inaczej, ale zwykle na tych gorszych samochodach najlepsze jest po prostu ustawienie wszystkiego na maksa 3-3-3 i to na tych pierwszych samochodach powinno chyba wam wystarczyć. Przejdźmy więc do sedna. Najważniejszą rzeczą, jeśli chodzi o driftowanie, jest samo utrzymanie samochodu na torze w odpowiedniej pozycji. Na starcie polecam troszkę podjechać sobie do tyłu. Możecie już zauważyć, że czasami ktoś tak rzeczywiście robi. Po co? Po to, żeby po prostu mieć kawałek toru więcej. Pomyślcie sobie, że to jest mało przydatne, ale naprawdę na <laughs> jakichś ważniejszych driftach to naprawdę może nieco pomóc. No i teraz właściwie jak utrzymać samochód na torze odpowiednio. Ja nie uważam, że jestem jakimś świetnym drifterem, ale mogę wam powiedzieć co nieco, bo mnóstwo osób robi z tym błąd w tej kwestii i nawet o tym nie wie. Najlepiej po prostu trzymać się krawędzi. Jak widzicie, jadę teraz po takich białych, o, teraz w tym momencie, o, po takich kreskowanych. Wtedy jak widzicie, wskaźnik punktów jest pomarańczowy. To oznacza, że mamy dodatkowy mnożnik za to, że idziemy po prostu bliżej krawędzi. Na przykład ta osoba, która jeździ przede mną, ona tak jeździ mniej więcej po środku, tutaj czasami gdzieś na krawędź, a ja na przykład staram się jeździć przez cały czas blisko krawędzi, bo w ten sposób dostajemy najwięcej punktów driftu.
No i tak najlepiej się tym kierować na początku, to jest taka podstawa. Później, kiedy wasz samochód zacznie zdobywać większe wyniki, tak jak na przykład mój, polecam zrobić tak, że kiedy zdobędziecie już większy wynik, na przykład załóżmy 100 tysięcy, dać sobie na wstrzymanie, na przykład tak jak ja teraz robię, i potem od razu wbić się w kolejny drift. Dlaczego? Ponieważ teraz zdobyć 10 tysięcy, żeby mieć znowu mnożnik razy 5, to jest właściwie moment, a jednak stracić więcej niż 100 tysięcy to już jest lekko bolące, prawda? Dlatego ja osobiście polecam tak do 100 tysięcy, potem chwileczkę przerwy, żeby to nam już się tam zafajkowało, że już to mamy, że już to jest zaliczone dla nas, a potem znowu ruszyć w drift po to, żeby do kolejnej takiej większej liczby driftować. Niektórzy preferują taki ciągły drift, na przykład od początku do końca na jednym drifcie. Ja jednak czegoś takiego nie polecam, bo uważam, że to jest zbyt ryzykowne, a tak naprawdę wiele nam to nie daje, bo tak naprawdę moment, w którym mamy mniejszy mnożnik niż 5, to tak naprawdę jest tylko krótki moment, kiedy na przykład przerywamy drift. Załóżmy, że mam już taką większą liczbę, zatrzymuję się, mam teraz mnożnik razy 4, ok, no trochę się zmienił na 3, bo trochę za długo czekałem, ale przecież to jest moment, proszę bardzo, już mam razy 4, no i już za moment ciach, no i mamy razy 5, także to jest tylko moment, a stracić większy drift niż jakieś tam 100 tysięcy czy coś, no to już jest lekko bolące i naprawdę niektórzy robią milion na jednym drifcie, a potem walną w ścianę i koniec. Dlatego ja osobiście polecam coś takiego i wydaje mi się, że w te kilka minut pomogłem wam trochę z driftowaniem. Jeśli coś wam nie wychodzi, nie poddawajcie się, nie każdy samochód jest odpowiedni po prostu pod drift i czasami mimo tego, że wóz ma napęd na tył, mimo tego, że macie najlepszy możliwy konfig i staracie się trzymać rzeczywiście tych krawędzi, to coś może nie wychodzić. No niestety tak również się zdarza. Polecam jeszcze tak całkowicie od siebie dodawać czasami driftu. Może wam się wydawać, że drift jest w ogóle że nitro czasami dodawać warto. Może wam się wydawać, że nitro w ogóle jest niepotrzebne podczas driftu, ale tak naprawdę czasami warto użyć nitra, na przykład kiedy chcemy utrzymać drift przed kolejnym zakrętem, wystarczy dodać trochę nitra i już mamy od razu taki boost, żeby dojść do kolejnej ściany właściwie, no bo jednak tutaj nie ukrywam, że drift polega później już głównie na takim jeżdżeniu przy ścianach i robieniu takiego jednego wielkiego kombosa. Także z mojej strony to było na tyle. Mam nadzieję, że jakimś sposobem wam to przekazałem. Mam nadzieję, że trochę was poinformowałem, jak to chodzi z tym driftem, ponieważ kilka osób się o to pytało. No tak na zwykłym odcinku nie bardzo miałem jak to tak do końca przedstawić, dlatego ja się z wami żegnam, nie przedłużam tego materiału więcej i powodzenia życzę wam w drifcie. Na razie, cześć, cześć.